Przeprowadzka, pomysł się zrodził w tym momencie, kiedy siedząc w 36-metrowym mieszkaniu na czwartym piętrze, naprzeciwko telewizora, pomyślałam sobie, że tak nie może trwać całe moje życie. Że koniec z tym, coś trzeba wymyślić. I postanowiłam sprzedać mieszkanie. Miałam troszkę oszczędności. Moja siostra miała działkę, na którą mogłabym się przeprowadzić po sprzedaniu mieszkania. I wprowadziłam te pomysły po prostu w życie. I tak się zadziało. Materiał ekologiczny dlatego, że całe życie od dzieciństwa interesowała mnie natura. Wyrastałam na książeczce dwutomowej pod tytułem Głos przyrody. I cała natura, uważam, jest dla człowieka ideałem. Trzeba z niego czerpać i się po prostu nim kierować. A w związku z tym, że w pracy również zajmowałam się ekologią i domy słomiane gdzieś tam się pojawiły, no myślę, że gdzieś około roku przed 2000, to pomyślałam sobie, że spojrzę, jak wygląda ta technologia pod względem finansowym. I były takie informacje, że może być ona dosyć niedroga. A że ja nie miałam za dużo pieniędzy, w związku z tym stwierdziłam, że wybiorę to. A kiedyś, kiedyś jeszcze, kiedy pojawiły się te domy słomiane, to ja sobie pomyślałam, że ja taki dom muszę sobie wybudować. I tak to poszło. Okazało się dosyć niedrogo. Tym bardziej, że jako inwestor ja szukałam sama materiałów i różne procesy technologiczne domu, kolejne etapy. Wcześniej czerpałam informacje z internetu po prostu. I wyszło bardzo, moim zdaniem, niedrogo. A pod koniec budowy jeszcze rodzice zadotowali mnie trochę i w związku z tym myślę, że całość zamknęła się w bardzo niedużej kwocie, a Jak się mieszka? Mieszka się fantastycznie. W takim lesie brzozowym, z takim klimatem, w takim pomieszczeniu, gdzie jest się samemu sobie panem, sterem, żeglarzem, okrętem. <laughs> I z przyjemnością przyjmuje się gości i no ciągle jest tutaj jakaś możliwość zmieniania tego domu w sposób twórczy. No i tak mi się wydaje, że to jest super. Można wyjść na bosaka latem z domu, pochodzić po rosie, można grzyby zbierać. W tym roku było mnóstwo prawdziwków. Było bardzo sympatycznie, a mieszka się super. Wsparcie Przemka było najważniejsze, bo to jest człowiek, który jest motorem. I on zawsze jest radosny i dla niego jest zawsze bez problem. I o cokolwiek się zapytałam, to zawsze to było tak wytłumaczone, że to i były takie porady, które dostosowywały moje poglądy do realu i one były zawsze podnoszące na duchu i zawsze po prostu pełne optymizmu i radości takiej. Przemo to jest super facet.